Witam serdecznie. Prezentujemy teraz kolejne zadanie sprawnościowe, które jest przeprowadzane na egzaminie na kategorię A. Jest to nowe zadanie. Nowość polega na tym, że odbywa się ono już przy pomiarze prędkości. Prędkość wymagana przy tym zadaniu to minimum 30 km na godzinę. Trzeba ominąć przy tej prędkości średniej 3 pachołki i trafić w widoczne tutaj bramki z jednej i z drugiej strony. Szkoła Kursant jako pierwsza we Wrocławiu dysponuje nowymi motocyklami na kategorię A i A2. Na ten mamy również przygotowany plac do tych manewrów, także serdecznie zapraszamy. Teraz zaprezentuję, jak wykonywać poprawnie to zadanie. Upewniamy się o możliwości jazdy za każdym razem. Rozpędzamy motocykl do 30 na godzinę. Hop, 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 hop. Nawrót i teraz z drugiej strony. Hop, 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 hop.